Chodźcie na instrumenty pójdziemy, chodźcie.
Podobało się wam? Jest to najstarszy instrument na świecie. Jak się nazywa? Listek. Jak się to nazywa? To jest okaryna. Macie tą piosenkę?
Pojedziemy na łuk.
Pojedziemy na łuk. Fujarka karpacka ma tylko sześć otworów. A gama ile ma dźwięków? Osiem. A tu się da zagrać gamę, chociaż jest sześć tylko otworów. Widzieliście kiedyś podwójną fujarkę? Zobaczcie. Ona jest podwójna. Ona się nazywa dwoica. Dwoica. Jeden pełni rolę burtonu, tak jak w y, dudach, a drugi spełnia rolę przebierki, czyli się przebiera palcami i wygrywa melodię. Widzicie, jakie są dudy? Zrobione są z koziej skóry.
A wiecie, że łyżka takiemu dzieciu potrafi zepsuć beczkę miodu? Taki macna? Że całą beczkę miodu potrafi zepsuć.
A więc baba prawdę powiedziała. O ty babo niedobra, wynoś mi się z domu! To ja tak ciebie kochałem, a ty co? A wynoś mi się! A ty, a masz, aj, a masz, a masz, a masz, masz, aj, aj. Mąż zerwał się, chwycił za ręce i zaczął ją bić i łajać. Na próżno zapewniała go, że go od niechybnej śmierci uratować chciała, że brzytwą chciała mu tylko suchy włos z głowy wyrwać, bo mu się on śmierci tej jeszcze nocy groził. Mąż wybił ją i z chaty wypędził. Diabeł stał przed oknem niewidzialny. Wszystko widział i słyszał, zacierał ręce z radości, uśmiechał się uśmiechem piekielnym i poszedł obaczyć się z babą, by jej trzewiki oddać. Lękał się jednak przystąpić do niej zbyt blisko i rękami trzewiki podać, żeby i jemu czasem łatki nie przypięła. Wyłamał więc żerdź długą, przywiesił na końcu trzewiki i podał je babie, mówiąc: gdzie diabeł nie może, tam babę pośle.
Dwa, cztery, pięć. Czy macie kawałek białego materiału? Czy macie sznureczki? Zrobione czubki? I teraz z tego będzie głowa.
Na to nakładamy sobie ten biały materiał.
No i takie dziecko jakby poszło do stajni, nie może żywo drewno,
No wytarczyć.
lampa się.
Wysyłamy do wiadomości.